No dobra, no to teraz mamy ten fragment, w którym Nitro opowiada o tej historii, gdzie zatrzymał ludzi nasłanych od Boxdela na Konopa. To chyba wtedy, co były te zemsty pana Michała.
Ale całe szczęście żaden nigdy nie doszedł do skutku. Dziś plułbym sobie w twarz za takie wybory i dziękuję Bogu za to, że to wszystko się tak potoczyło.
A było blisko, a mówił wtedy na filmie, że <laughs> haha, to było mega daleko do podjęcia takiej decyzji. Ale to chyba mega daleko było w stosunku do Wardęgi. Albo pan Michał znowu kłamał, że było mega blisko, a Wardędze powiedział, że było mega daleko.
Kwestia zastraszania Marconia.
Przecież to do niego nie pasuje.
Nigdy nie nasłałem nikogo na Natana Marconia ani jego bliskich. Kiedyś rzuciłem do Sylwestra Wardęgi, że chciałbym, żeby Natanowi się coś stało, że jest
No dobra, mogę, <laughs> mogę wam to powiedzieć, no. Dobra, bo on ogólnie coś takiego napisał. Ktoś miał podjechać nawet do Konopskiego, żeby z nim pogadać. Pogadać oczywiście, ale Nitro to zatrzymał.
Mhm.
No, no dobra, no to... No, dobra, chuj, bo kurwa, bo mi się nie chce jakby... Dobra, nieważne. Ja nie lubię, kurwa, siebie, wiesz, jakby oni mnie nie lubią i tak dalej, ale ja myślę, że kurwa w życiu trzeba mieć jakieś podstawowe zasady i nawet jeśli kurwa, nawet jeśli ta kurwa moja relacja z Konopskim kurwa była trochę dziwna, to ja nie uważam, żeby ktoś kurwa powinien odpowiadać za to, że robi dobrze na tamten moment. No to ogólnie było tak. To był dzień, dzień, kiedy chyba film Sylwestra wyszedł, albo w okolicach, w okolicach, nie powiem wam dokładnie daty, ale w okolicach, jak, w okolicach filmu Sylwestra, ja dostałem telefon od jednej osoby z Wrocławia, czy mógłbym przyjechać, bo chce ktoś porozmawiać.
Jak?
No i przyjechałem tam i mówi do mnie, i mówi do mnie, słuchaj ty, kto jeździ żółtym Mustangiem i ma też Mercedesa D jeden tylko? I że z Wrocławia jest, jaki youtuber, nie?
Ciekawe kto.
Zadzwonili do mnie, no bo jestem youtuberem z Wrocławia. Mówię, słuchaj, yy, żółty Mustang, tak skumałem, ja nie wiem, czy Konopski ma żółtego Mustanga, ale skumałem, że żółty Mustang, bo tam całkiem niedawno była akcja, gdzie też Konopski się pojawił, więc może stamtąd to skojarzyli, gdzie Rezi losował swojego Mustanga.
Okej.
Yy, mówię, Mustang jest Reziego, Mustang jest Reziego, a D jeden tylko, no to pewnie Mikołaj tylko. I mówię, no dobra, bo ktoś się odezwał, ktoś się odezwał, że, yy, On tam jakiś kurwa na jakiegoś aktora, na jakiegoś aktora, yy, jakiegoś aktora pomówił w swoim materiale, czy coś takiego. Yy, I czy, czy miałbyś z nim kontakt, czy ja mam z nim kontakt, żeby skontaktować te osoby.
Okej.
I, i mi to kurwa zaczęło jebać, nie? Mi to zaczęło, zaczęło jebać pod tym, pod tym względem, że no ja mniej więcej wszystkie filmy Konopa widziałem. Może nie wszystkie kurwa od dechy do dechy, ale jakby jakaś drama z jakimś kurwa domniemanym aktorem yy, była, no to by się to odbiło trochę szerszym echem, nie?
Największy fan.
Więc ja może kurwa nie widziałem wszystkich filmów Konopskiego w jakichś częściach, kurwa jak mówi co Elon Musk kurwa wymyślił w tym, ale ja żadnego ten, ja mówię, o co chodzi? No, że jakiegoś aktora tam kurwa yy, zwyzywał na swoim filmie i że ktoś się odezwał, żeby ktoś z Wrocławia właśnie do niego pojechał porozmawiać. Mówię, okej, śmierdzi mi to. Ja mówię, no dobra, ja z Konopem nie mam kontaktu. Nie jest to, nie jest to, yy, nie jest to ani mój przyjaciel, nie jest to mój kolega, ja nie mam z nim żadnego przelotu.
Mhm.
Parę razy w życiu z nim rozmawiałem. Trochę się pokłóciliśmy w internecie i to tyle, nie? No. Mówi, no dobra,
To ciekawe, że mimo złych relacji, no z tego co tytuł mówi, Nitro i tak interweniuje.
dobra, jakbyś tam znalazł ten kontakt, bo tam ktoś chce
<laughs> Zwłaszcza teraz przecież on w tym filmie chciał pokazać, że Konop nie jest taki dobry gość, no nie? No i że tam szukał brudów na Nitro, a ten mimo wszystko chciał pomóc.
podjechać. No. I wróciłem do domu. Wróciłem do domu i zacząłem to kurwa rozkminiać. Podzieliłem się tą informacją z jedną osobą, która rozwikała całą zagadkę, a mianowicie, że yy, no jak widać Boxdel, nie wiem czy w kolaboracji z kimś czy nie, yy, wpadli na taki śmieszny pomysł, śmieszny oczywiście bierzemy w cudzysłów, yy, że po co mają się z jakiegoś filmu kurwa tłumaczyć, jak mogą, yy, ja nie wiem, ja nie wiem czy
Hehe. Zastosować mocne środki persfazji, jak to <laughs> mówił Boxdel.
go chcieli pobić, czy zastraszyć, kurwa, czy jakiś kark by wyszedł i powiedział, ty słuchaj Konopski, kurwa, oddawaj komputer. Tego nie wiem. Yy, jakoś, jakąś tak zwana persfazja miała zostać chyba zastosowana.
O. <laughs>
I jak ja to rozwikłałem, to zadzwoniłem do...
Tak jest.
To z jeden dzień trwało, jeden, dwa dni trwało. I jak to, jak to rozkminiłem, to jeszcze tam te, tego samego dnia zadzwoniłem do osoby, z którą pierwotnie rozmawiałem, która mnie jakby zaprosiła na to spotkanie i mu powiedziałem, że, że to nie chodzi o żadnego aktora, tylko kurwa idioci postanowili, że osoba, która nagrywa na nich film, musi w jakiś sposób zostać kurwa uciszona.
Nie wiem, czy jakimś kurwa przestraszeniem, kurwa, nie wiem, czy mu kurwa yy, czarną betą kurwa będą stali pod domem, nie mam kurwa pojęcia. Tego wam nie powiem, bo tego nie wiem. I po prostu wytłumaczyłem, że jakby kurwa, że ten chłopak jest normalny, ten Konopski. Nic nikomu nie zrobił, nikogo nie pomówił, tylko że pracuje, czy tam pracuje nad filmem w sprawie tych youtuberów, nie? Więc pewnie ktoś się do jakiegoś znajomego swojego odez- odezwał, żeby, yy, żeby kurwa na niego nic nie było.
No.
No. I ja to powiedziałem, mówi, dobra, przekażę to dalej. I nawet była kurwa, i kurwa miałem serce tutaj, kurwa do gardła mi aż podeszło, bo kiedy, w dniu, w którym ja to rozwiązałem, tam po południu, miałem transmisję wieczorem i było coś takiego, że Sylwester siedział kurwa przed komputerem i mówi, że z Konopem nie ma kontaktu. Z Konopem nie ma kontaktu, nie może się do niego dodzwonić.
O, o.
Tam dużo osób wtedy siedziało mnie na live, więc możecie skumać ten kurwa moment, że ja się zmutowałem kurwa i coś robiłem. Yy, no to próbowałem kurwa dosłownie wszystkich kurwa obdzwonić, kogo znam, yy, bo autentycznie myślałem, że mu się kurwa może coś wydarzyć, nie?
No nie dziwne.
Więc no, koniec końców się okazało, że nie, że nie wiem, kurwa Konopski spał czy coś takiego, ale kurwa puls to chyba kurwa z dwieście pięćdziesiąt kurwa na sto osiemdziesiąt miałem i prawie zawału dostałem, nie? Bo czy ja bym miał sobie coś do zarzucenia?
No jak, jak masz tą wiedzę jakby, no to wtedy możesz mieć wyrzuty.
Nie,
No ja wiedziałem, nic nie zrobiłem, więc...
ale kurwa byłoby mi głupio, że ktoś kurwa niewinny oberwał, yy,
I ty o tym wiesz.
co nic nie zrobił, po prostu kurwa chłop nagrywał film, kurwa, no jakby wiesz. I, i może kurwa poruszył osoby, które się z tym nie zgadzają i tak dalej, ale jakby kurwa to nie jest tak, że wiesz, że chłop kurwa yy, wstał rano, jest złym człowiekiem i postanowił komuś krzywdę robić. Tak, no każdy mówi, że trzeba ratować Konopa i tak dalej, mi to też pisaliście.
Było tak, no.
No, potem się okazało, że tam, że nic, że już zdążył ten ziomek to tam dalej przekazać, kurwa, i chyba żadnej nie było, no to nie wiem. To Konopski by musiał powiedzieć, czy kurwa z kimś rozmawiał, czy nie rozmawiał. Yy, no. Dlatego Konopski mnie, kurwa, niesamowicie wkurwił. To też powiem szczerze, on mnie niesamowicie wkurwił, bo w tym czasie, kurwa, gdzie, gdzie ja, kurwa, dzwoniłem po ludziach, kurwa, i w sumie też jakoś, kurwa, ja zawsze jestem, kurwa, zamieszany w jakieś dziwne rzeczy.
Okej.
On w tym samym czasie, jak,
No ostatnio, ostatnio tak wychodzi właśnie, że <laughs> też coś wszystko, co się dzieje, to i Nitro tam jest, no.
yy, jak ja próbowałem jakoś rozwikłać to, kurwa, wiesz, kurwa, tutaj, coś tam, to on pojechał do Olci, do Łodzi, kurwa, i jej mówi, ty, a masz coś na Nitra? Nie, no na pewno coś jest, no na pewno coś jest. Czy dzwonił po innych osobach, ty masz coś na Nitra?
Okej.
I tak sobie, kurwa, pomyślałem, no, no to kurwa, no. Ja ci nic nie zrobiłem, kurwa, nie rucham dzieci, a ty nadal, kurwa, masz mi za złe, kurwa, i nie wiem, co mi ma za złe, że mi, kurwa, kadry z G P S-a ukradł kiedyś.
Czy że się kurwa na walkę na fejmie nie dogadaliśmy? Czy że miałaś chujową koszulkę, ja się ją na filmie podał
No dobra, no ale to na Nitra mogłoby coś wyjść, nie że on coś zrobił, tylko że wiedział, nie powiedział, no nie? W tym sensie, no bo tam padały jakieś szoty, że tam e, ten <laughs> szat z C S a chyba był, że on tam mówił, że e, Stu wesołych dwunastek życzy, czy coś takiego, no to tam on mógł coś wiedzieć teoretycznie, no to trochę nie dziwne, że się pytał. Chociaż no nie wiem, no nie wiem, jak wyglądała ich relacja wcześniej w ogóle. No ale podejrzenia jakieś były, zwłaszcza że te szoty nie wyglądały fajnie.
i go potem od zakolaku wyzywałeś, no jakby kurwa luz, to jest internet, nie? Ale tak, tak poczułem też
No a na pewno jest to niefajne, jak ty chcesz kogoś pom- komuś pomóc, w sensie, wiesz, czujesz zagrożenie, o którym on może nie wiedzieć w ogóle, to jest też swoją drogą. I on po prostu robi swoje, a ty myślisz sobie, o kurde, co tam się dzieje, ja muszę jakoś zareagować, coś pomóc i tak dalej, a ten gościu w międzyczasie knuje coś tam na ciebie.
jeszcze po tym filmie, co on Pandorowym mm, nagrał i od tamtego czasu zresztą też, że jakąś kurwa niesamowitą niechęcią on do mnie pała. Yy, bo nawet w tym filmie pandorowym, to pewnie większość osób tego, tego, nie, tego nie wychwyciła, ale tam jest, yy, jest tam taki moment, gdzie on jakby prostuje swoją sytuację z Leksiem i mówi, mm, i mówi tam, że w momencie, kiedy on chciał poruszyć temat i się tam pomylił o dwa miesiące, nie, z tym Leksiem i z tą dziewczyną, to byli youtuberzy, którzy, to byli youtuberzy, którzy strasznie po nim jechali.
Czuć.
I wstawił shota, gdzie tam Nitro, coś tam, Konopski, bla, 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 bla. Jakby dając do zrozumienia, że ja byłem kurwa inicjatorem tego, żeby zniszczyć go w internecie, bo nagrał film o Leksiu, ale się pomylił o dwa miesiące. No i sorry kurwa, no ja, ja sobie, mnie to wkurwia, bo w tym samym momencie kurwa, ja owszem, może skomentowałem to na live'ie i potępiłem go za to kurwa, że nie sprawdził dowodu, ale w tym samym czasie z Wardęgą nagrali na siebie kurwa piętnaście filmów. Tylko co, nie pasowało mu kurwa do narracji, że ten, że nie pasowało mu kurwa do narracji to, że, yy, że teraz z Sylwestrem działa kurwa, przedtem w tym temacie nagrywali na siebie kurwa po piętnaście filmów? Strasz, strasznie mnie to wkurwiło pod tym względem, że to potem do mnie ludzie pisali, kurwa, o coś tam, kurwa, pedofilu, kurwa, coś tam, Leksiu, Konopski wrzucił, coś tam, wszystko widziałem.
No trochę i było. No to to jest akurat przesrane, bo jak ktoś typu Wardęga albo Konopski, czy ktokolwiek inny w ogóle cię stary chociaż wspomni w swoim filmie, no to masz przesrane, no już od razu stary wystarczy, że będzie, nie wiem, że będzie wycinek jakiegoś pany shota w ogóle niezwiązanego z tobą, będzie w, w tym filmie. Yy, no to od razu będziesz miał komentarz, na sto procent to będzie.
I jakby... I,
Może nie tyle co na przykład Boxdel albo jakiś Stew, ale no znajdzie się jakiś ułamek ludzi, którzy stary po prostu byłeś w filmie
i naprawdę... I naprawdę miałem, kurwa, do nich o to żal, nie? I zarówno do Wardęgi miałem, kurwa, żal, że w grudniu, dwa miesiące przed walką, nagle mi, kurwa, z tą Julią wyskakuje i znowu, kurwa, do mnie te, te kurwa, mongoloidy, kurwa, przychodzą niedojebane i znowu mi, kurwa, coś pierdolą, gdzie ja z tym, kurwa, nic wspólnego nie mam. Tak samo ten. I mi jest obojętne, kurwa, że jakieś zmemowane zdjęcia, kurwa, przy temacie, nie wiem, czy Maciasa, czy Sentino, kurwa, wrzuca, czy, czy że, kurwa, jakąś orkę mi odpierdala na YouTubie pięć dni temu.
Mongoloidy.
Jest mi to obojętne. Ale, kurwa, ta Pandora to jest naprawdę, to jest tak toksyczne gówno.
No.
Ja myślę, że oni nawet do końca nie zdają sobie sprawy, jakby co powoduje, że ktoś nawet, kurwa, na jednym, na jednej klatce się pojawił, kurwa, w tych ich, kurwa, domysłach i tak dalej.
No, to, to o czym mówiłem.
Ja rozumiem, kurwa, że wiesz, że intryga, że coś tam, kurwa, Mission Impossible, że, kurwa, nie wiem, Różowa Pantera i tak dalej, jakby wszystko fajnie, nie? Tylko nie bierzecie pod uwagę tego, że jak to ogląda piętnaście milionów osób, to część jest na tyle głupia, że ona nienawidzi i walczy z każdą osobą, która na każdej klatce się tego, no na każdym ten się, yy, się pojawia. Więc no. I co ja miałem, kurwa, powiedzieć? Ty słuchaj, Konopski, chcieli cię rozjebać, no. Jakby po co? No. Więc tyle, no. No było coś takiego. No koniec końców, ja na to nie miałem też dowodów. Bo to wiesz, jak ktoś do ciebie zadzwoni, ktoś ci coś powie, kurwa, ja na co dzień nie chodzę i nie nagrywam ludzi. Poza tym jak mam iść, kurwa, na, mia- na miasto i nagrywać, kurwa, ludzi z miasta? To bym, kurwa, już w tym mieście, kurwa, nie mieszkał, no. Więc no. Poza tym nic się koniec końców nie wydarzyło. Wydaje mi się, że zostało, zostało to naprostowane i tak dalej, więc, yy, yy, więc no. A znowu jakbym wyszedł i powiedział, o, bo słuchaj, bo kurwa, bo chyba Boxdel i ktoś jeszcze, albo nikt już, kurwa, albo może nie wiem, ktoś jeszcze, bo już bym musiał trochę nawymyślać, bo tego nie wiem do końca. Yy, postanowił, yy, postanowił Konopa rozjechać, oni by powiedzieli, ni chuja tak nie było i by było, o kurwa, zamknij mordę, pokaż nagranie, ale ja nie nagrywałem, to po chuj mówisz. Takie zawsze, nie?
<laughs>
Więc no.
Zwłaszcza teraz.
I to tyle.